Hejka, z tej strony ja Zaspana, a w tym odcinku będę kopała do piekła cały czas w dół na BlockStarPlanet, a więc zapraszam do oglądania. W tym challenge'u chodzi o to, że będę kopała cały czas w dół aż do piekła, a potem będę wychodziła tymi dyskami za 50 lojnów, albo po prostu jakoś zrobię sobie wyjście. I jak widzicie, ja teraz tutaj sobie zbieram na laser za 50 i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że kiedy będę kopała cały czas w dół, to na przykład będę mogła sobie dać bomby, tylko wtedy jak na przykład dam sobie jedną bombę, no to potem już będę musiała znowu kopać cały czas w dół. No i jak widzicie, tutaj już teraz mamy napływ lawy. No i teraz znów zaczynam kopać cały czas w dół. I chciałam jeszcze pozdrowić wszystkie tutaj osoby na kopaniu. I mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale tutaj jak wykopałam jeden klocek w bok, no to była oddawarka. No i potem zaczęliśmy kopać koło oddawarki i dawaliśmy cały czas bomby, a bomby mogłam dawać, a więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie i że zaliczycie mi ten challenge. No i my tutaj mamy teraz napływ lawy, no i już mamy po napływie lawy, no i zaczynamy teraz znowu kopać. No i ja teraz będę tutaj szukać skarbu, ponieważ tutaj właśnie słyszałam skarb. No i właśnie teraz sobie otwieram skarb. No i jak widzicie, teraz już jestem w piekle, no i zaraz będę otwierać mityczny skarb. No i teraz będę dawała te małe bomby, które mi jeszcze zostały. No i teraz już mogę sobie tutaj normalnie kopać, no bo się już właśnie dokopałam do piekła. I mam nadzieję, że mi zaliczycie ten challenge, no bo cały czas do piekła kopałam w dół, tylko właśnie gdyby nie ta oddawarka. A więc ja mam nadzieję, że mi zaliczycie ten challenge. No i tutaj nad oddawarką był kolejny skarb, a więc teraz będę otwierać kolejny skarb. Okej, no i ja już ten skarb otworzyłam. No i teraz stwierdziłam, że będę dawała bomby tak mniej więcej na poziomie takim 15, 20. No i przy okazji będę też szukała skarbu. No i ja kolejny skarb właśnie znalazłam, więc ja się z tego powodu bardzo i to bardzo cieszę. I my już sobie teraz ten skarb otworzyliśmy. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo ciężko nagrywało mi się ten odcinek, ponieważ miałam wtedy bardzo i to bardzo słaby internet, ale na szczęście jakoś dałam radę. No i teraz będę otwierała kolejny skarb, a więc ja się z tego powodu bardzo i to bardzo cieszę. Okej, no i skarb został otworzony, no i też zostały 2 minuty do końca rozgrywki. A więc ja już się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podoba i że zaliczycie mi ten challenge, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i pa!